Oburzenie po słowach posłanki Lewicy o Kościele. Kara nagana dla Małgorzaty Prokop-Paczkowskiej z Wiosny. Po tym jak Małgorzata Prokop-Paczkowska z Wiosny umieściła w mediach społecznościowych kontrowersyjny wpis dotyczący masakry chrześcijan w Etiopii, prezydium parlamentarnego klubu Lewicy zażądało wyjaśnień. Posłankę ukarano naganą. Tłumaczyła się tym, że nie pomyślała, miała inną intencję, przekazał interim kropka p l Dariusz Wieczorek, sekretarz klubu Lewicy. A po co Kościół katolicki się tam wpakował? Dlaczego nie uszanował miejscowych wierzeń, dopytywała Prokop-Paczkowska w mediach społecznościowych. Jej wpis pojawił się na Facebooku pod informacją o masakrze ponad siedemset pięćdziesiąt chrześcijan, którą podał Ośrodek Monitorowania Chrystianofobii Fidei Defensor. I chociaż parlamentarzystka szybko skasowała wpis, dostrzegli go nie tylko internauci, ale też politycy. Konserwatywni posłowie zaczęli bić na alarm, a klub Lewicy jednoznacznie potępił publikację Prokop-Paczkowskiej. Przepraszamy za zaistniałą sytuację. Wobec posłanki wyciągnięte zostaną konsekwencje dyscyplinarne, a opinie zawarte w komentarzach w żadnym stopniu nie odzwierciedlają naszych poglądów, można czytać na oficjalnym profilu klubu Lewicy. O tym, że posłanka zostanie ukarana, zapewniał między innymi Włodzimierz Czarzasty, szef S L D. Władze klubu parlamentarnego pochyliły się nad sprawą podczas posiedzenia prezydium, które odbyło się we wtorek po południu. Małgorzata Prokop-Paczkowska wzięła w nim udział. Przyznała, że to wielki błąd, który nie powinien się zdarzyć. Prezydium uznało jej zachowanie i wpis za absolutnie naganny, mówi interim kropka p l Dariusz Wieczorek z S L D, który jest sekretarzem klubu parlamentarnego Lewicy. Zapewnił, że posłanka została zobowiązana do tego, żeby takie publikacje nie pojawiały się w przyszłości. Otrzymała też karę regulaminową, czyli naganę. Tłumaczyła się tym, że nie pomyślała, miała inną intencję. Prowadziła korespondencję i zdarzył się błąd. Zdaje sobie sprawę z tego, co się stało i doskonale wie, że to wszystko wpływa na opinię Lewicy, przekazał Wieczorek, kiedy zapytaliśmy go o wyjaśnienia posłanki. Chcieliśmy poprosić ukaraną parlamentarzystkę o komentarz, ale po posiedzeniu prezydium klubu Lewicy była nieosiągalna. Kiedy rozmawialiśmy z nią rano, przyznała, że czeka spokojnie na to, co wydarzy się na prezydium. Odniosłam się już do mojego wpisu na Facebooku, przeprosiłam. To był błąd. Jednak nie odnosiłam się do tragedii w Aksum, tylko do komentarzy. W tej chwili to już bez znaczenia, przekazała interim kropka p l.
Małgorzata Prokop-Paczkowska była dziennikarką i producentką telewizyjną przez wiele lat związaną z T V P. To współzałożycielka ruchu Palikota, która włączyła się później w działalność Wiosny Roberta Biedronia. Mandat poselski zdobyła w dwa tysiące dziewiętnastym rok. Startowała z listy S L D. Autor, Jakub Szczepański.